Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie z Częstochowy. Dziś jestem tutaj, aby pomodlić się za wszystkich tych, którzy przeżywają rekolekcje 33-dniowe o Matce Bożej i o świętym Józefie, a także za wszystkich, którzy są na naszych grupach katechetycznych, którzy uczestniczą w rekolekcjach o przebaczeniu. Tutaj z tego miejsca chcę Was bardzo serdecznie zaprosić do nowenny, która jest ogłoszona przez naszych biskupów i która zaczyna się jutro, 16 marca i potrwa do 24 marca. Biskupi pod przewodnictwem biskupa Gądeckiego poprosili nas o to, żebyśmy się włączyli do nowenny za wstawiennictwem świętego Andrzeja Boboli i błogosławionego Jerzego Popiełuszki. Nowenny o zgodę narodową i o poszanowanie życia ludzkiego w naszej ojczyźnie. Widzicie, jak trudne są w tej chwili moment, jak mamy trudny moment dziejowy w naszej ojczyźnie, jak życie ludzkie dzieci poczętych jest bardzo mocno zagrożone, jak jest zagrożone bytność naszego narodu, bo przecież dzieci to jest nasza przyszłość. Jeżeli nie będzie kolejnych pokoleń, jeżeli nie będą rodzić się dzieci, nie będzie kolejnego pokolenia, nie będzie komu przekazać tego dziedzictwa, które Bóg nam dał, które wypracowali nasi przodkowie. Dlatego zachęcam Was do tego, aby tam, gdzie jesteście, włączyć się do tej nowenny. Biskupi z różnych miejsc, jutro tutaj z Częstochowy, będą zawierzać Polskę, będą się modlić za Polskę o 21:20. Te modlitwy będą transmitowane przez różne media. Na pewno je z powodzeniem znajdziecie, na pewno będzie to transmitować Radio Jasna Góra, pewnie telewizja Trwam. Zachęcam Was do tego, gdziekolwiek jesteście, włączmy się do tej modlitwy, bo jest to bardzo ważna rzecz. Dzisiaj tutaj widzę, jest dużo maturzystów. Maturzyści przyjechali pomodlić się o szczęśliwą maturę. Drodzy, to jest nowe pokolenie Polaków. Patrzę tak na nich i widzę taki smutek w ich sercach, w ich duszy. I wielu z nich jest smutnych po prostu. Dlatego proszę Was też o modlitwę za młodzież, żeby to młode pokolenie przyjęło dziedzictwo, dziedzictwo wiary, dziedzictwo chrześcijańskie, żeby tutaj u Matki odzyskało pokój serca, radość życia. I tak jak tyle razy tutaj u Matki w Częstochowie Polacy odnajdywali sens i cel i to, jak mają to robić. Tak i też modlimy się, żeby przez wstawiennictwo naszej Królowej i naszych patronów, świętego Andrzeja Boboli i błogosławionego Jerzego Popiełuszki, i teraz mogliśmy odzyskać to, co szatan stara nam się wyrwać. A dziś nie chodzi tyle o terytoria, o bogactwa, o ziemię, ale chodzi przede wszystkim o dusze ludzkie. O duszę powinniśmy przede wszystkim walczyć. O dusze ludzi, dzieci, młodych, bo szatan walczy o każdą duszę i my też powinniśmy walczyć o każdą duszę. Nie ma takiej duszy, która byłaby dla nas obojętna. Dlatego z serca Was zapraszam do tej nowenny dziewięciodniowej i tutaj od Królowej Polski z serca Was chcę pobłogosławić. Pan z Wami, niech Was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Przede wszystkim modlitwą, przede wszystkim zaufaniem do Maryi i miłosierdzia Bożego. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego Wam życzę.